Cześć, z tej strony Grzegorz Baran. Witam na moim kanale o naprawach, poradach dla kierowców i tuningu. Jeśli chcesz, żeby Twoje auto działało lepiej i wyglądało świetnie, jesteś w dobrym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić nowych odcinków. A teraz przechodzimy do tematu.
Uszkodzony kabel powoduje nieprawidłowe działanie całego mechanizmu. Naprawę lub wymianę może przeprowadzić każdy właściciel samochodu w domu, postępując zgodnie z instrukcjami i zasadami bezpieczeństwa. Uszkodzona linka powoduje awarię całego mechanizmu. Naprawę lub wymianę może przeprowadzić każdy właściciel samochodu w domu, ściśle przestrzegając instrukcji i zasad bezpieczeństwa. Podnośnik szyb jest ważnym mechanizmem zapewniającym wygodę i komfort we wnętrzu samochodu. Jednak nadal nieprzyjemnym momentem jest uszkodzenie podnośnika szyby. Najczęstsze przyczyny to pęknięcie linki lub awaria ruchomych mechanizmów. Myśl o wymianie linki zawsze powstrzymuje naprawę, wielu nie wie, jak to zrobić, inni S A po prostu leniwi. Rozważmy zasadę wymiany i niuanse podczas naprawy. Koncepcja i rodzaje wind okiennych. Przede wszystkim należy zaznaczyć, że podnośniki szyb S A niezbędnym atrybutem każdego samochodu. Z ich pomocą można bez wysiłku podnieść lub opuścić szybę. Głównymi częściami podnośnika szyby S A napęd i mechanizm podnoszący. Do tej pory podnośniki szyb różnią się od siebie sposobem działania, a także lokalizacja. Zgodnie z pierwsza cecha, istnieje kilka rodzajów wind okiennych. Pierwszy typ nazywany jest mechanicznym, którego praca odbywa się poprzez ręczne rozwijanie dźwigni. Jego konstrukcja zawiera koła zębate, które naciskają na mechanizm i wprawiają szybę w ruch. Drugi typ nazywany jest elektrycznym i jest bardziej nowoczesny niż mechaniczny. W tym przypadku kierowca naciska jedynie przycisk na przełączniku podnośnika szyby, aby opuścić lub podnieść szybę. Oprócz siłownika istnieją również różne rodzaje mechanizmów podnoszących. Pierwszym z nich jest mechanizm linkowy. To właśnie o nim będziemy mówić w następnej kolejności. Mechanizm linkowy opiera się na kręceniu lina i nacisku na mechanizm szklany. Ten typ jest dość powszechny i ma wiele zalet. Ma jednak również wadę, która polega na tym, że przy ciągłej i długiej pracy windy okiennej linka zużywa się lub traci swój kształt i właściwości. Drugi typ nazywany jest zębatka. Opiera się na przekładniach, które poruszają się za pomocą specjalnego silnika elektrycznego. Ten typ różni się tym, że działa cicho, a prędkość ruchu szyby jest większa. Jednak dla trwałego i prawidłowego działania konieczne jest okresowe smarowanie koł zębatych i wybór metalowej podstawy. Koła zębate wykonane z innych materiałów S A bardziej podatne na uszkodzenia i zużycie. Mechanizm dźwigniowy to trzeci typ. Opiera się on na dźwigniach, które wykonują ruch obrotowy za pomocą koł zębatych. Zasada działania jest dość prosta, jedna z wad tego typu jest nierównomierna prędkość ruchu dźwigni. Mechanizm linkowy. Mechanizm ten ma dość prosta konstrukcję.
Za główna część mechanizmu słusznie uważa się line. Często nawijanych jest kilka lin, aby zapewnić niezawodne działanie mechanizmu. Zdarzają się również przypadki, gdy zamiast tej części stosuje się specjalne łańcuchy lub pasy. Lina mechanizmu windy okiennej jest nawinięta na beben i jest napinana przez specjalne rolki, które regulują napięcie. Same rolki S A przymocowane do drzwi. Z kolei beben jest połączony z dolna częścią za pomocą płyty i porusza się razem z linka. Jeśli samochód ma szeroka szklana szybę, linka przytrzymuje ja po obu stronach, aby uniknąć przechylenia. Proces wymiany linki. Kabel można wymienić samodzielnie, postępując zgodnie z zasadami i instrukcjami. Przede wszystkim wymiana rozpoczyna się od demontażu drzwi. W tym celu należy najpierw odkręcić śruby samogwintujące i zaznaczyć miejsca, w których się znajdowały. Należy również zdemontować przyciski podnoszenia szyb i również zaznaczyć ich położenie. Następnie odłacza się wszystkie sąsiadujące przewody i wyjmuje wkładki drzwi. Należy dokładnie sprawdzić, czy wszystkie części zostały odłaczone od ramy szyby. Po wykonaniu wszystkich czynności silnik znajdzie się przed tobą. Należy go również zdemontować. U jego podstawy znajduje się rama, która należy usunąć za pomocą odkręcania śrub i wkrętów samogwintujących. W końcu konieczne jest usunięcie samego szkła. Należy to zrobić ostrożnie, aby nie uszkodzić szyby i sąsiednich części. Wreszcie, po usunięciu wszystkich niezbędnych części podnośnika okna, konieczne jest usunięcie i zainstalowanie nowej linki. Na podkładce linki znajduje się specjalna obudowa, której śruby należy odkręcić i na koniec zdjąć sama obudowę. Następnie konieczne jest usunięcie podkładek i samego kabla. Przed zainstalowaniem nowej części konieczne jest oczyszczenie wszystkich elementów mechanizmu kablowego z kurzu i brudu. Następnie należy przymocować kabel na środku za pomocą zacisków i umieścić kurtki na końcach. Zmierz wymagana odległość, umieść te części i poprowadź podkładkę kabla do obudowy. Po zmontowaniu wszystkich części należy sprawdzić poprawność działania kabla. Obróć we wszystkich kierunkach, sprawdź ruch podkładek, jednocześnie konieczne jest przycięcie zapasowego rozmiaru kabla. Po upewnieniu się, że wszystko jest bezpiecznie i prawidłowo zamocowane, zainstaluj obudowę spryskiwacza. Następnie drzwi należy zmontować w odwrotnej kolejności. Koszt naprawy kabla. Naprawę lub wymianę linki podnośnika szyby można przeprowadzić w dowolnym serwisie samochodowym. Jeśli jednak wymieniasz go samodzielnie, koszt części będzie następujący. Cena rolki podnośnika szyby wyniesie około siedem dolarów amerykańskich, sama linka jest oferowana w cenie ośmiu dolarów amerykańskich, w zależności od firmy producenta. Ponadto właściciel samochodu może zakupić zestaw naprawczy, którego koszt wyniesie około piętnaście dolarów amerykańskich lub więcej. Wideo wymiana kabla podnośnika szyby.